Czym turniej Cin&Cin Polish Cup różni się od tych takich standardowych, zwykłych turniejów tanecznych?
Jest tutaj pewnego rodzaju wyjątkowa atmosfera i chyba nie czuć tak bardzo tej rywalizacji, która jest na innych turniejach. Bardziej jest to pewnego rodzaju wydarzenie, święto, niż taki czysty turniej tańca.
Ja się bardzo cieszę, że to akurat w Polsce, to akurat nasza marka, akurat Cin&Cin, akurat tutaj, dlatego że mogę powiedzieć tylko w samych superlatywach. Taniec sportowy tańcem sportowym, skreślenia do kolejnej rundy, skreśleniami i jakby satysfakcja się przechodzi do finału, a jednak to, co jest pomiędzy, nie ma tej pustki, są wspaniałe pokazy wokalne, taneczne. Wczoraj widzieliśmy mistrzów Polski, Kamilę Kajak i Andrzeja Mosiejczuka. Także występ wspaniały Edyty Herbuś z Voltem, występ naprawdę było, myślę, na czym zawiesić oko.
No, w każdym roku próbujemy coś tam wymyślić, żeby cały ten około, ten turniej był jakby atrakcyjny. I film, to no to każdy jakby lubi film, a potem Hollywood, glamour, to wszystko po prostu jest z szampanem, z tancem, że to jest wszystko piękne. No takie jest fajne połączenia. Bardzo fajnie to się wyłącza, bardzo naturalne wszystko wyszło, te muzyki fajne, te Oscary tańca dla ludzi wyróżniane, które promują taniec w Polsce. Także bardzo się cieszę, że ten pomysł jakby fajnie był zrealizowany.
Naprawdę, znaczy Oscar, Oscar, bo mam jednego Oscara za działalność w filmach offowych, a teraz mam Oscara za taniec. I już wystarczy.